Cześć kochani, witam Was serdecznie w Zrób to sam. W dzisiejszym nagraniu pokażę Wam, jak uszyć taką fajną torbę, albo raczej pokrowiec na termofor. Bardzo łatwo się go szyje, możecie to zrobić według uznania, ale ja zrobiłam go z takim otworem, tutaj na gumkę. Zrobiłam też inną opcję z zamkiem z tyłu. Możecie uszyć ten pokrowiec z każdego materiału, na przykład z flauszu albo jerseyu, tak jak ja. Myślę, że to jest bardzo fajny projekt, szybko można go uszyć, może się nadawać na prezent, do własnego użytku, jak kto woli. Wszystko, co potrzebujemy do tego projektu, to właśnie termofor, gumka, szpilki, nożyczki i wybrany materiał. Jak mówiłam, możecie użyć dowolnej tkaniny. Ja wybrałam co prawda jersey, ale niektórzy wolą, gdy termofor jest ubrany w miękkie ubranko, na przykład flausz albo inny miękki materiał. Myślę, że jersey jest praktyczny, ale nie jest za gruby i za ciepły. Termofory już i tak mocno grzeją. Jeśli wybierzecie odpowiedni rodzaj jerseyu, może on być bardzo miękki i przyjemny w dotyku. Wykrój jest bardzo prosty, trzeba położyć termofor na wybrany materiał i wyciąć jego kształt, dodając po jednym centymetrze marginesu. O, już Wam pokażę. Kładziemy i trzeba wyciąć, dodać sobie trochę zapasu, około centymetr. Mój termofor ma taki dziwaczny element tutaj. Zwykle tego nie ma, wtedy można całkiem prosto ciąć. Dodałam około centymetr, półtora centymetra marginesu z każdej strony, nie? O, i tak to wygląda. U góry zaznaczamy sobie miejsce, gdzie będzie zwężenie i to na obu warstwach materiału. I tak to zostawiamy. Możecie tutaj oczywiście wyciąć dokładny kształt, ale wtedy w tylnej części musielibyście zrobić taki otwór, przez który włożycie ten termofor. Ja wolę włożyć go od góry, dlatego zostawiłam tutaj więcej materiału, który będzie potrzebny. Gumka będzie użyta do tego, żeby zrobić takie zwężenie. Użyjcie gumki, która luźno owija ten termofor bez naciągacza, nie? Zwróćcie uwagę na to, żeby gumka po rozciągnięciu miała szerokość tego materiału. No, musi być dosyć luźna, nie, nie mocno ściągająca.
Pierwszy krok przed szyciem to prawidłowe ułożenie materiałów jeden na drugim, ładną stroną do ładnej strony. O. I teraz to możecie w całości zszyć, pomijając tylko ten górny brzeg. Dopilnujcie, żeby oznaczenia były jedno na drugim. Najlepiej użyjcie do tego szpilek. Ja sobie też tutaj zaznaczę. Trzeba tu uważać, bo często szpilki pozostawiają w takiej tkaninie jak jersey dziury. To muszą być dobre szpilki, to znaczy ostre, niestępione, bo zostawią nam właśnie takie dziurki. I zanim zaczniecie zszywać, sprawdźcie, czy macie odpowiednią igłę do waszego materiału. Ja używam takiej do jerseyu i będę szyła ściegiem elastycznym. Po zszyciu możecie obrócić materiał i sprawdzić, czy termofor pasuje, a potem znowu obracacie go z powrotem. Bierzecie gumkę i przecinacie ją na środku. Teraz musicie odszukać wasze oznakowanie i przypinacie tam gumki. Tu jest moje oznakowanie i tutaj przypinamy gumki. Spróbujemy to tak zszyć, żeby od zewnątrz nie było widać szwu. Jakby się nie udało, to później możemy to naprawić. Najpierw trzeba to przeszyć tutaj kilka razy tam i z powrotem, po obu stronach. I potem obracamy materiał i to samo robimy po drugiej stronie. Można to oczywiście zrobić za jednym zamachem, ale może się też coś przesunąć, więc lepiej po kolei to zszyć.
Mam już przyszytą gumkę po obu stronach. Teraz mogę już obrócić całość na drugą stronę, ostrożnie. Spróbuję włożyć termofor do środka. O, wygląda to na dole dobrze. Jest dużo luzu. Jak się wypełni termofor, będzie idealnie. U góry jeszcze nie wygląda to idealnie. Widać zwężenie w miejscu, gdzie wszyłam gumki, ale nie wygląda to dobrze, bo materiał nie przylega do gumek. Chciałam, żeby nie było tu widać tych żółtych nici, ale właściwie wybrałam je, bo pasują do tego koloru na tych detalach. Czyli teraz jeszcze raz przeszyję te gumki, tym razem w całości. Przestawiłam już moją maszynę na ścieg prosty, żeby od zewnątrz dobrze wyglądał. Najpierw sobie to układam. Zrobię dwie linie, jedną z góry, jedną z dołu. O. Teraz musicie uważać, żeby gumka była cały czas naciągnięta, tak żeby równo się układała z tkaniną. Możecie też użyć szpilek, żeby równomiernie się te gumki rozciągnęły. O. Włożyłam jeszcze raz termofor do środka pokrowca. Teraz to wygląda dużo lepiej niż poprzednio. Przybrało kształt termofora. To marszczenie też wygląda ciekawie. Został nam ostatni krok, trzeba rozwinąć materiał do środka i przyszyć go do gumki ręcznie. O. Nie będzie widać tutaj na górze żadnego szwu i będzie idealnie to wyglądało porządnie. Zawijam brzeg i przyszyję to teraz ręcznie do tego wąskiego brzegu gumki. Uważajcie, żeby wkłuwać się igłą tylko tutaj w gumkę i nie przebijać się na zewnątrz, żeby nie było widać nic po drugiej stronie. Przez gumkę i przez materiał.
Ok, wypełniłam teraz termofor, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Myślę, że wyszło bardzo fajnie. Także dzięki tym rysunkom lam, <laughs> alpak, cokolwiek to jest, mam tutaj tę wystającą część na dole. Jeśli Wam to przeszkadza, to możecie to zawinąć i nie będzie tego widać. Tutaj z góry też dobrze to wygląda, całkiem porządnie. A ten żółty szew pasuje do tego elementu tutaj. Mhm. Tutaj też jest ładnie. Wewnątrz widać oczywiście miejsce zszycia, ale od zewnątrz tego nie widać. No, poszło to bardzo szybko. Projekt jest fajny i łatwy, także dla początkujących. Taki termofor każdy potrzebuje od czasu do czasu. Możecie zrobić ten pokrowiec z wielu przeróżnych materiałów, kolorów i wzorów. Przy okazji uczycie się też, jak wszywać gumki, <laughs> co się nie wydaje takie łatwe na pierwszy rzut oka. Jeśli podobało Wam się to nagranie, zostawcie lajki, piszcie do mnie opinie i komentarze. Jeśli chcecie jeszcze filmiki obejrzeć, subskrybujcie mój kanał, aktywujcie powiadomienia, wtedy nic Was nie ominie. Do zobaczenia w następnym Zrób to sam!